Cześć, po dłuższej nieobecności chciałem Wam pokazać nowy filmik. Nagrałem dla Was odnośnie testowania strategii. Jak widzicie, mam ich tutaj kilka na tym koncie u tego brokera i chciałem sobie potestować. No i zobaczyłem pewien interesujący film w zeszłym roku. Podam link do filmu w opisie oraz do strony, gdzie można sobie na 2 tygodnie pobrać rozszerzenie do MetaTrader 4 czy 5, zdaje się, które pomoże w lepszym testowaniu waszej strategii automatycznej, czyli robotów Expert Advisor. 99% modelowania jakość, bo tutaj na przykład na tym teście, który mamy tutaj jakiś robot, mamy ustawienia, nazwijmy to default podstawowe, testujemy i nasz broker pokazuje nam wspaniałą średnią, znaczy się średnią, wspaniałą linię balansu, że tylko będziemy zarabiać. Testowane to tam było na miesiąc czasu przykładowo i pokazuje, że 90% było jakość modelowania, zero błędów na wykresie i cuda kwiatki. No i tak jak mówię, w zeszłym miesiącu przed świętami zobaczyłem sobie ten film tego kolesia, który właśnie pokazywał, jak testuje na danych brokera, jak wygląda strategia i pokazywał, że no to będą same zyski, będzie super, nic tylko włączać i zarabiać. <laughs> A później pokazał właśnie na jakości modelowania 99%. No i wyszło na to, że ta strategia wyglądała wcale nie tak dobrze, jak pokazywał broker. Nawet kiedy było 90% i 0 błędów, no to nie wyglądało to wcale najlepiej 10% czy nawet 9%, a już była różnica w wykresie balansu, była naprawdę spora. No i tak jak mówię, można dostać sobie tutaj klucz, licencję na 2 tygodnie za darmo, to jest na jeden komputer i można sobie przez 2 tygodnie potestować i sprawdzić, jak to wygląda, bo nie chciało mi się trochę wierzyć, że pomimo tego, że mam 90% jakość testowania, no to moja strategia po optymalizacji, czy nawet bez, wychodzi tak, a nie inaczej i wcale to dobrze nie wygląda. I z czystej ciekawości poszłem na mql5.com na marketplace i poszukałem eksperty na przykład odnośnie dla MetaTrader 4. No i cóż też moim oczom się ukazało, 53,27 jakość modelowania, 7 błędów i koleś ci tu obiecuje za 30 tysięcy dolarów robota, czyli za 2700 dolarów na miesiąc i 98% w 6 miesięcy sobie zrobi ten robot. Powiem wam, że po tym jak ja testowałem, Na tych danych 99,9%, to jak pobierasz demko i testujesz te roboty, to wszystkie ciągną w dół, szczególnie kiedy mają takie jakieś screenshoty, które pokazują, że jakość modelowania niedostępna, no errorów nie było, żadnych błędów, a robot ci tutaj zrobi kosmiczne wyniki za chwilę. Kolejny robot za $1000 albo za $200 na miesiąc. Tego tutaj chyba też zerknąłem tylko pobieżnie, na MT4, nie tylko MT5. I też nie jestem pewien, czy tutaj ktoś czegoś po prostu nie oszukuje, bo co prawda mamy pokazane, że wszystkie dane są, ale ja nie widzę tutaj na przykład gdzieś, żeby było napisane i jaka jest jakość modelowania, ile było zużyte, czy były jakieś błędy, no ja tego się nie doczytałem, ale oczywiście obiecują ci 8 milionów przecinek 600 tysięcy za jakieś $900 albo pobierz sobie darmowe demo i najlepiej byłoby właśnie użyć tego tutaj wtyczki, czy jakby to nazwać, i sprawdzić sobie, jak to wygląda ten robot na takich danych porządnych i czy aby na pewno to nie jest po prostu jakaś ściema, gdzie obiecują tobie złote góry dla tych robotach, a chcą tysiące brać od ciebie i zrobią z ciebie milionera. A jak sprawdzisz to samemu, bo można, jak mówię, na 2 tygodnie te dane tutaj sobie pobierać za darmo, no to sorry bardzo, <laughs> ale wygląda to mniej więcej wtedy tak, że z robota, który miał robić 45% 45 stopni krzywą do góry, jest 45% krzywa w dół na rachunku. Dlatego jeśli testujesz, sprawdzasz strategię, czy też optymalizować chcesz strategię dla siebie, no to nie zalecałbym robić tego na danych właśnie od brokera, tak jak tutaj pokazuje nam, że jest 90%, 364 dolary zarobiło i cuda na kiju. A nawet jeśli byśmy zoptymalizowali te dane, no to pewnie i tak by to zoptymalizowali tą strategię, no to i tak by to dobrze nie wyszło dla nas w późniejszym terminie. Także polecam sprawdzić samemu, ściągnąć sobie, jeśli testujecie własne strategie, automaty, chcecie potestować przez 2 tygodnie za darmo te dane, klucz wygaśnie i nic nie musicie robić po 2 tygodniach i sprawdzić, czy wasza strategia naprawdę jest tak dobra, jak pokazuje wam dane od brokera.
Czy też jednak nie jest tak dobrze. No link do tego filmu zamieszczę poniżej oraz to też zamieszczę w opisie filmu. Także będziecie mogli na spokojnie sobie za darmo przetestować. Myślę, że warto to zrobić, niżeli testować i optymalizować na danych od brokera, a później ci się okaże, że to wcale nie jest tak pięknie, jak to miałoby wyglądać. I zamiast zyskiwać mnóstwo pieniędzy, zaczynasz tracić mnóstwo pieniędzy w szybkim tempie. Także ja was tutaj taką przestrogę dla was zrobiłem w tym filmie, żeby korzystać właśnie, jeśli można, jeśli testujesz roboty, no to właśnie z tego przez 2 tygodnie potestować, sprawdzić i wtedy wiesz, na czym stoisz, a nie testować roboty na danych od brokera i mieć nadzieję, że to się wszystko uda teraz już na pewno. Dobra, to wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzu, jakie filmy byście chcieli zobaczyć na temat analizy fundamentalnej, coś, czy na temat robotów i testowania robotów, optymalizacji i tak dalej. I zobaczę, czy znajdę czas, żeby wam tutaj zrobić jakiś film. Dzięki za oglądanie, do następnego filmu. Nara.